Kochani, jako że jestem zaangażowana w organizację konferencji zapobiegania wypaleniu zawodowemu, to zwracam się teraz do przedsiębiorców, menadżerów i każdego, kto zarządza małym albo dużym zespołem. Chciałabym po prostu lepiej poznać Wasze potrzeby, to z czym się zmagacie, z czym się borykacie, może macie jakieś trudności w pracy. Dlatego ogromna, gorąca, albo zimna, albo taka, jaką chcecie, prośba. Wrzucam link do ankiety. Jeżeli poczujecie, jeżeli chcecie mi pomóc poznać Wasze potrzeby, uzupełnijcie. Totalnie anonimowo, chyba że chcecie zostawić swoje kontakty, to też tam możecie wpisać w uwagach. No, ja Wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za pomoc, bo wiecie, jak kocham poznawać <laughs> inne osoby i inne punkty widzenia. A jeżeli jeszcze mogę w czymś ewentualnie wesprzeć, to cudownie. Kocham Was i do przeczytania w ankiecie.